Jak zakisić ogóra?
Nie wiem. Nie znam się. Zarobiona jestem.
No to opowiadaj. Koper już jest, co potem?
Najpierw trzeba ogórki umyć. Potem wypłukać korzeń chrzanu, liście, koperku jeszcze. Obrać czosnek, który mi czosnek nie chce mi mąż obrać.
Bo ja nie umiem. Nie nauczyli mnie.
To nie
Żona też mnie nie nauczyła, więc nie potrafię.
No to Już ci mówię, jak to się robi. Akurat są dwa czosnki. Jeden obiorę ja, a drugi obierzesz ty.
Nie mogę, bo trzymam kamerę w rękach.
To weźmiesz jedną ręką.
Jedną ręką to wiesz, mogę się podrapać po plecach.
Korzeń chrzanu. Jak wszystko jest do chrzanu. Proszę, ja ubiorę większy, żeby nie było, ty ubierzesz mniejszy. Proszę bardzo, robię instruktaż obsługi. Bierzesz, obierasz. O, zobacz. I zobacz, jeden już ząbek jest. Co to spadło? Co to spadło?
Kanarek spadł.
No. Proszę bardzo. Tak się obiera czosneczek. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Tak się obiera czosneczek. Film instruktażowy. O, i teraz trochę obcinasz i obierasz ze skórki.
Proszę cię bardzo. Drugi zrobisz ty.
Zajęte mam ręce.
No to ja ci pomogę. No. Proszę cię bardzo. Zaraz dasz mi telefon i ty drugiego. Obierzesz mi drugiego.
Ale zapach. Wsadzanie ogórów do kamionki. Tak wyglądają ułożone ogórki. Tak wyglądają ułożone ogórki. Teraz dodaliśmy czosnek.
I korzeń chrzanu.
I korzeń chrzanu, jak to mówi tutaj ta piękna oto dama.
Ja nie jestem dama. Ja jestem paź królowej.
Masz na imię Paź Królowej?
Paź królowej.
Ja nie nadążam za tobą. Co ty teraz tam wrzuciłaś za łyżkę?
Sól, sól.
Łyżka soli, tak?
Na 1 litr łyżka soli.
I merdasz. A to jest zimna czy ciepła woda?
Zimna.
Czyli jak zrozumiano, zimna woda zdrowia ogórkom doda. Pani, nie zdążyłem nagrać, jak to zostało zakryte. I co ja pokażę widzom? Taki będzie film. Mam nadzieję, że się poprawisz na następnym filmie.
Nie wiem, zastanowię się.
I to by było na dzisiaj tyle. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Pa! Baju, baju.
Idziemy do raju.
Baju, baju.